Kierunkowskaz w prawo. Upewniamy się w martwym polu, czy nie jedzie rowerzysta lub motocyklista, bo mogą się pojawić znikąd i jedziemy dalej. Cały czas mamy włączony kierunkowskaz. Czerwone, więc czekamy. Magia montażu, bum i już mamy zieloną strzałkę kierunkową. Dopiero tutaj skręcam w prawo, zatrzymuję się, włączam kierunkowskaz w lewo i teraz uwaga. Ci, co skręcają w naszą prawą stronę, musimy na nich uważać, żeby nie doszło do kolizji. Jeżeli ktoś będzie z naprzeciwka jechał prosto, to musimy mu ustąpić. A jeżeli chodzi o tych, którzy skręcają tak jak my o tutaj, to wróć. Spójrz na ten czarny samochód. On daje kierunkowskaz w swoje prawo i musimy mu ustąpić pierwszeństwa, więc może zająć i lewy, i prawy pas ruchu i musimy mu ustąpić. Ja byłem na lewym pasie ruchu, bo się upewniłem, że on jest na prawym pasie ruchu, więc nie dojdzie do kolizji. Natomiast musicie na to uważać i to jest bardzo ważny punkt.